Żeby przeżyć, to trzeba było mieć dużą wolę życia i dużą inteligencję wykazywać, dużą odwagę, duży hart ducha.
Każdy człowiek, niezależnie od tego, jak traumatycznym doświadczeniu został poddany, ma w sobie ten instynkt życia, ma w sobie tą potrzebę, żeby przetrwać.
Faktycznie była w nich ogromna energia i siła, by to życie odzyskać na nowo, by znaleźć swoje miejsce na ziemi. Być może, że było to takie poczucie, że są jednymi z nielicznych, którzy ocalali, przetrwali tę katastrofę, którą była zagłada. Niektórzy z nich mieli w sobie przekonanie, że skoro ocaleli, to muszą gdzieś tę swoją misję wypełnić właśnie poprzez kontynuowanie życia żydowskiego, zadbanie o pamięć o tych, którzy zginęli, zadbanie o swoich bliskich, tych, którzy ocaleli.
Bardzo wielu ocalonych chciało w tych tuż powojennych latach nadrobić ten stracony czas, odzyskać stracone rodziny. Instynkt życia, instynkt trwania, kontynuowania w każdym z nas jest bardzo silny.